Sefer Rut, Perek Alef, Pasuk Tet, czyli Księga Rut, Perek, rozdział Alef, rozdział pierwszy i Pasuk Tet, werset dziewiąty i czytamy od prawej. I ten Adonai lachem umecena menucha isha bet isha vatishak lachen vatisena kolan vetivkena. I ten Adonai lachem, niech, niech da Bóg wam, tutaj pada imię Boże, Jud Hej Waw Hej, niech Bóg da wam umecena, abyście znalazły albo i znajdziecie menucha, pokój, spokój. Menucha to jest spokój. Isha bet isha. Tutaj pada słowo isha, kobieta, a to drugie isha to jest ish plus zaimek dzierżawczy. To hej na końcu, chociaż brzmi tak samo, to jednak tutaj za pierwszym razem mamy kobieta w domu swojego męża. Vatishak lachen i pocałowała je, vatisena i podniosły kolan głosy, głos swój, głos ich dosłownie, vativkena i zapłakały. I tutaj pragnę zwrócić uwagę na, tutaj mamy po prawej stronie polskie tłumaczenie. Można tutaj zatrzymać i przeczytać, nie będziemy tego teraz czytać. I od początku jeszcze raz. I ten Adonai Lachem. Zwróćcie uwagę, może ja przejdę na sam koniec, bo tutaj to zaznaczyłem krzyżykiem, że to słowo lachem to jest rodzaj męski, a więc niech, niech da Bóg wam, ale to jest niepoprawne gramatycznie, ponieważ powinno być lachen, nun sofit na końcu, nie mem. Chyba że przyjmiemy, że Naomi, która zwraca się do dwóch kobiet, tutaj do Orpy i do Rut, ma na myśli już ich hipotetycznych mężów, czyli abyście znalazły wy i wasi mężowie razem menucha, menuchę, czyli spokój. Kobieta w domu swojego męża. Watiszak, jeszcze raz, tak, czyli pocałowała lachen je, watis, watisena to jest czasownik nasa, podnosić, kol to jest głos, kolan ich głos, podniosły swój głos, watifkena i zapłakały. Obie te formy, watisena i watifkena, są to formy występujące tylko w Biblii. One już w wersji tej współczesnej nie występują, takie formy tego czasownika. To był jeszcze raz Sefer Rut, to była Sefer Rut, Księga Rut, Perek Alef, Pasuk Tet, czyli werset dziewiąty. Be'ezrat Hashem, wkrótce werset dziesiąty.